Witam ponownie na moim kanale. Ja nazywam się Daniel, a to jest kanał Top Tech Geek. Dziś kolejna bateria do naprawy. Klient kupił rower elektryczny około 2 lata temu. Baterię wsadził do szuflady i nie ruszał jej przez okres 2 lat. Po takim okresie nie mógł uruchomić baterii ani roweru. Jak się okazało po wcześniejszym sprawdzeniu pakietu, napięcie wynosi około 20 V i bateria nie rusza. Po otwarciu pakietu i sprawdzeniu sekcji okazało się, że wszystkie sekcje mają napięcie około 2 V, co jak się okazało uruchomiło w tym pakiecie Under Voltage Protection, czyli jakby to opisać dość popularnym językiem. Powiedzmy sobie tak, w momencie, kiedy napięcie na sekcji spadło poniżej 2,9 V, BMS odcina nam możliwość użytkowania pakietu i trzeba go oddać do naprawy. W niektórych przypadkach, jeśli napięcie na jednej lub dwóch sekcjach spadło poniżej 2,9 V, ale nie spadło poniżej 2,75 V, można takie sekcje zbalansować do pozostałych bardzo małym prądem i pakiet powinien wrócić do działania. W tym wypadku jednak okazało się inaczej. Wszystkie sekcje miały około 2 V i wszystkie sekcje musiały zostać wymienione. Troszkę danych technicznych, jeśli chodzi o nowy pakiet. Stare ogniwa od Panasonica wymienimy na nowe ogniwa od LG model M29, które mają podobny prąd rozładowania do starych Panasoników, czyli 10 A na ogniwo. Pojemność tych ogniw to 2900 mAh, co w przypadku konfiguracji 5P da nam 14,5 Ah pojemności i prąd rozładowania 50 A. To jest maksymalny prąd rozładowania. Pamiętajcie, że jak budujecie lub przebudowujecie pakiet, to dobierajcie elektronikę zabezpieczającą tak, aby nie przekraczała ona 80% maksymalnego prądu rozładowania pakietu. Czyli krótka i szybka matematyka, maksymalny prąd pakietu 100 A, 80% z tego daje nam BMS o maksymalnym prądzie rozładowania 80 A. W naszym przypadku nowy pakiet z ogniw od LG będzie miał maksymalny prąd rozładowania na poziomie 50 A, czyli bezpieczny prąd rozładowania w tym przypadku, czyli 80%, wynosi dla nas 40 A i taką elektronikę możemy wstawić. Jednak producent w tym pakiecie zastosował BMS-a o prądzie rozładowania 25 A, czyli to nawet jeszcze lepiej dla naszego pakietu i można powiedzieć, że będzie się on czuł jak na wakacjach. Pamiętajcie też, aby podczas rozbierania oryginalnego pakietu robić sobie notatki lub zaznaczać sobie na oryginalnych koszyczkach, w których miejscach były złącza balansujące i w których miejscach były złącza połączające. Były łączniki pomiędzy sekcjami. Z tego względu, że wszystkie pakiety przez producentów są projektowane tak, że mieszczą się one w case'ie tylko w jeden konkretny sposób. Więc jeśli chcecie sobie przestawić przewody, to bardzo często może się to nie udać, bo nie będziecie w stanie zamknąć obudowy pakietu i jednocześnie nie będziecie w stanie go używać.
It won't go away. I've got that feeling rushing through my body. I know that it is here to stay. It's like you're my personal Illuminati. I know that some might say that I am just a bad girl, but if you treat me right, I will be the best girl in this whole world. No, I'm not gonna bite. I got my hands on your body. So tell me what you want me to do. I can be good or be naughty, because there ain't nobody love you like I do, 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 like I do. Listen and relax. From here on, you don't have to say a word. So just let go and don't hold back. I've got you, welcome you into my world. I know that some might say that I am just a bad girl, but if you treat me right, I will be the best girl in this whole world. No, I'm not gonna bite. I've got my hands on your body. So tell me what you want me to do. I can be good or be naughty, because there ain't nobody love you like I do. Like I do, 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 like I do.
Ok, moi drodzy, jesteśmy już po przebudowie. Jak widzieliście na timelapsach, wszystko poszło bezproblemowo. Pakiet został przebudowany, złączony razem, elektronika została podłączona i wszystko działa. Były drobne problemy z zamykaniem obudowy, ale to jest zawsze. Czasem gdzieś jeden kabelek się zawieruszy, czasem gdzieś się coś przesunie odrobinę i nie jesteśmy w stanie domknąć obudowy. Aczkolwiek udało mi się rozwikłać zagadkę, co blokowało i zostało to usunięte. Pakiet jest złożony i dzisiaj idzie do klienta na testy. Pamiętajcie również, że zabawa z ogniwami litowo-jonowymi to nie jest zabawa. To już jest poważna sprawa, ponieważ zwarcie dwóch ogniw razem może skutkować bardzo poważnymi w rezultacie konsekwencjami. Możecie spalić dom, poparzyć sobie ręce, spalić warsztat, czy gdziekolwiek pracujecie z tymi ogniwami. Albo mogą one wybuchnąć Wam przed twarzą i doznacie już uszkodzeń na stałe. A pamiętajcie, wzrok macie tylko jeden, uszy też tylko jedne i tego nie zastąpicie. No dobra, moi drodzy, mam nadzieję, że materiał Wam się spodobał. Jeśli dowiedzieliście się czegoś nowego, to napiszcie w komentarzu, co się dowiedzieliście. Jeśli macie jakieś pytania, piszcie w komentarzach. Zostawcie, jeśli macie ochotę oczywiście, lajka, zostawcie suba. Jak na początku YouTube'a, mój ostatni materiał, jak dla mnie osobiście, miał ładną ilość wyświetleń, aczkolwiek prawie nikt nie zostawił komentarza, tylko jedna osoba. Tylko pewnie jedna osoba zostawiła lajka i nikt nie zostawił suba. Nie chcecie, nie mogę Was zmuszać, ale kliknięcie w suba naprawdę by mnie pobudziło do kręcenia większej ilości materiałów. Także jeśli to nie jest dla Was problem, o to Was proszę, a my widzimy się w kolejnym materiale. Trzymajcie się i cześć!
It won't go away. I've got that.